Gdzieś przejść, no.
Ja się w rogu
Ale to siedź ktoś już na tych dinkach, w razie czego reszta niech siodło zakłada. Już niech jedna, dwie osoby siedzą na tych rhino, żeby w razie czego, żeby to osłonić nas.
A ja gdzieś sobie z boku siedzę z pompą i...
Odgwizdnij, wchodzę, nie.
Odgwizdaj, no U naciśnij.
No, ja tu zakampiony z pompą.
No tak.
Ja muszę trochę przesunąć.
Mogę do obeliska wejść, kurwa.
Też nie właśnie, a muszę tam te artefakty rzucić. Kurwa.
Kurwa, ten tu czego?
Co? Co czego?
Siodło mam, nie wiem.
no, Szukaj,
Jeszcze mam Rhina. Jeszcze mam Rhina.
Mam.
Diplo nam
Chuj z tym Diplo, teleportujemy się.
Dobra, weźcie, bierzcie do kupy i startujemy.
Bliżej weźcie te.
Ty, bo niektóre odeszły daleko w chuj, weźcie do kupy zaraz bierzcie i startujemy.
A, to jeden nieprzytomny leży.
Pamiętajcie, żeby nie siedzieć na dinkach.
Tak, jakby nie...
Bez siodła jeden.
Ja nie mam już...
Jeden bez siodła.
Dobra, startujcie to, założycie siodła najwyżej tam.
Dwa bez siodła są.
No tak.
A Dejno macie? Dejno macie?
Dejno ktoś miał w krajpodzie było.
Czekaj, przysuń jeszcze te jedno rajno.
No właśnie.
No przesunąć się trzeba.
Kurwa, niech ktoś tutaj odsunie te dwa.
Odpalaj to już.
No, spokojnie. Dobra, odpal tego bossa.
Odpalaj, odpalaj.
Tak jeszcze czas będzie przecież leciał na bossie.
Kurwa, nie da się odpalić, bo... Niech ktoś to odpali.
Arena zajęta.
No chyba nie.
Nie, bo daj, no jest kurwa na tym.
Ja pierdolę, trzeba wejść go zbiczuj.
Dobra, ja już mogę odpalać, odpalam.
No to odpalaj.
Wszystkie wejdą, dobra. Nie siedźcie na linkach, nie zejdźcie z linków. Kurwa. Kurwa, odejdź stąd! No odejdź, bo mnie nie tepnie, kurwa, w powietrzu jesteś. Jest, kurwa mać, co za łeb.
Zejdź z juty.
Zejdź z juty.
No przecież kurwa odeszłem to jutro.
Ale na ziemi bądź, bo cię też Jak w powietrzu jesteś.
Zejdź na ziemi.
No.
I teraz pamiętajcie, kurwa, kto poleci dalej niż resp, to ma w łeb, kurwa, nie? Żeby nikt tu małpy nie przyciągnął.
Stać w miejscu i czekać, aż smok przyjdzie.
Dwa siodła są, nie macie tych siodeł?
Ja nie mam.
Dobra, ja klikam wszystko na pasywne i ja będę sterował tymi rhino, żeby one biły, nie?
A my co, mamy biegać z buta?
Nie, no to czekamy wszyscy. No na rhino wsiadajcie, kurwa.
No.
Dobra, wsiądę na jakiegokolwiek.
Ale nie wiem, który jest mój gdzieś.
Bijcie te pterki.
No wyjebany, kurwa.
Manticora idzie.
Bijcie te pterki.
Manticora idzie.
Ten, co się cofa.
Strzelaj ktoś w tego smoka może. Tu ma ktoś shotguna, to niech strzela.
Ale Manticora to nie smok, kurwa, nie?
Manticora.
Mówię, smoka strzelajcie.
Czekaj.
No dobra, zagrował się, idzie. Poczekajcie, nie wybiegajcie stąd, on tu ma przyjść.
Nie wybiegajcie, no.
Dobra.
Dobra, smok poszedł łatwo.
To czwarty.
Niektóre rhino mają już po połowę HP.
No mój ma pół HP.
Wiem, tak.
O!
Transmitter jest, dobra.
Ma tylko robimy czy nie?
No i się
Jo.
Powiem ci, że nie za bardzo mamy jak Manticory zrobić, ale chuj, no, możemy robić, no.
położył na mnie.
Spróbuj.
Dobra, jeżeli się zablokowaliście, to wejdźcie z Dinka, zawołajcie go i on do was przyjdzie, nie? I się odblokujecie wtedy.
No ale i tak spróbujmy zabić, bo jak i tak zginiemy, i tak stracimy wszystkie linki.
Tak. Właśnie.
To z pompy ją walimy?
Czekajcie, ja zawołam. No, ona zaraz wejdzie na dół.
Ona się też zblokowała.
Czy idziemy? Nie, małpy nie pierdolniemy.
No jak nie?
No, musicie wyjść stąd. A co tam jest? Seba.
Co? Ja mnie tam nie ma.
Aha, dobra, ja zagwizdam te rhino. One zaraz do mnie przyjdą. I ta Manticora też mam nadzieję przyjdzie tutaj.
Czemu ten grubas mi się położył?
Strzelaj ktoś z shotguna do tej Manticory, jak ktoś ma.
Dobra, mam. Ale nie mogę z Juty strzelać.
No bo dobra. No to zejdź na to.
Ja już strzeliłem, ja już strzelam, ja już strzelam, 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 strzelam do kurwy, rury bardaszanej.
I pamiętajcie, nie wybiegajcie za bardzo, żeby małpa się nie zagrowała, nie? Bo jak małpa się zagruje, to...
On właśnie idzie tutaj.
Idzie, no,
O, no dobra, chuj, to na małpę wszyscy. Dobra, na małpę już.
Ty, a czemu ona przyszła? Kto jej pozwolił?
<laughs> Dobra, ja się rozpędzam i wjeżdżam w małpę.
Chuj tam nią.
Rozpęd na kurwie i ją Sukę lejemy.
Od tyłu wejdźcie, bo żeby damage nie dostawać.
Ja ją leję od tyłu, bo mam resztkę życia.
C. Brawo.
Chuj tam w terenie.
Ty, no może się uda małpa.
Powinno. A ty ciastka ktoś miał w ogóle?
Trzeba Aha,
Jak? Co ja?
nie, bo
Nie, tam Linek był podpisany Seba.
Ja mam jeszcze...
Linek był podpisany Seba.
Ja mam, ale już się co
No to normalne.
Coraz więcej.
Ale powinniśmy zrobić ją. Ja mam pół życia dopiero.
Zaraz mój zginie.
Ja mam nawet ponad życia.
Z kamieni.
Już mam po...
Wolny?
Nawet nie wiem, czy Manticore by nam się udało. O kurwa.
Nie, małpa dokończamy. Małpa większy damage robi. Dobra, końcówkę ma 40 tysięcy.
Gin, stara kurwo. A ty rowerku jedź.
Kurwa. Dobra, gryź, gryź.
Dobra, 18 koła. O, będzie dobrze. Dobra, mamy ją.
O, no i nie mamy generator.
Generator! Jest generator! Dobra, i...
Kurwa, uciekajcie z tego dymu jebanego. Potem posuń się.
No jakie... O, teraz mam.
Ja się
Kto chce ciastko? Dragon? Ciastko?
Siodeł.
Chętnie, chętnie, no.
Daj mi też, bo ja mam ledwo życia, kurwa.
Ty, jeden rhino biegnie na tą Manticore. Odważny.
Mi też możesz dać.
Tą kurwa reszteczkę życia.
Dwa ciastka.
O, no mi też, mi też, mi też.
Kto chce? Kosmos, kosmos, ciastko.
Ty, a czyj to tu nosorożec jest, bo ma prawie full HP?
Ty, tu
Możesz dać.
To ja go biorę, ty.
znalazłem w Dejnio w tym. Kurwa.
Kto chce jeszcze ciastko?
Ja jeszcze, daj mi jeszcze ciastko, tutaj jestem.
Ty, ja tu mam...
Ja Dejno chujka znalazłem. Nikt go nie wyciągnął.
No nie, no weź go, weź go, no.
No mówię, no 6 osób miało 6 osób było, kurwa, 6 osób miało wyciągnąć i wyrzucić.
No ja wyciągnąłem. No to.
No i Jolinek na sobie nie wyciągnął, nie?
Gdzie jest mój nosorożec?
Bo nie, jak? No, wyciągnąłem normalnie nosorożca.
No tak.
Co im ładować?
Gdzie ta moja kurwa jest?
Damage, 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 damage.
Ty.
Damage.
Ej, gdzie ta rura jest moja?
<laughs> Uciekł.
Co? A to ja.
No nie wiem, gdzie jest rura.
Pewnie ci uciekł.
Nie no bez jaj, no gdzieś jest mój powinien być.
Co? Który jest twój?
Czekaj ty, bo w sakiewkach będzie gdzieś element.
Ty, tam jakiś rajno jeszcze.
Ja wziąłem element.
Olinek kurwa zamienił.
250 elementów wziąłem.
Teraz siedzisz na Olinku.
Ty suko.
Gdzie ta Manticora jest w ogóle?
Olinek się
Gdzie jest Manticora?
No oddaj mi tego nosorożca.
Ale kto?
No ty.
No ale ja siedzę od początku za nim, no co kurwa, ja.
A tutaj jakiś jest, tu.
Leci w dół.
Nie wiem.
Leci do mnie.
Dobra, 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 wsiadaj na byle jakiego. I walcie tą.
To ja odlatuję i będę z pompy walił, kurwa. Nie mam życia.
Wam ciastka rozdałem, a sobie kurwa nic.
Leci, leci, no leci, kurwa.
No, siadaj już.
Wyląduj. Dobra. Tylko jedna osoba ma shotguna?
Ja mam shotguna.
Ja też.
Daj mi Darkiem, bo ty nie możesz strzelać z tego, to ja weź wsadź do Juty shotguna, ja będę napierdalał w nią.
Masz naboje.
Patryczek, odejmij mojego kurwa tego.
Ale to ja to tym od początku, ty szmato.
Przeleci.
Leci, leci.
Rany mnie.
Nie!
Masz szczęście.
Masz sześć.
Kurwa, zginęłem, nie?
Co?
O, kurwa, chujowo.
Wyjebałam, ja się leczyłem się potkami.
Weź ten, przejdź coś na ten, przejdź coś na Jutę.
Dobra, nie wiem, Frozen usiąść. Chyba że mam
Leczyłem potkami się, a i tak dostałem taką salwę, kurwa, że szok.
Dobra, siada, siada.
W końcu, biegnę, biegnę. O. To se usiadła.
Weź kurwa Olin, to szmato, odwołaj tego Rhino, bo ci wyjebie zaraz.
No, szmato.
No bo biega kurwa i blokuje, no.
Ale jaki rajno? Ja nic nie zrobiłem z tym rajno.
No jak jest podążanie za Olin, no to za kim podąża?
Ale to za mną, ja wołam na siebie, żeby za mną biegały, ale to te, które nikt nie siedzi na nich.
No. Właśnie. Napruj się, na chuj się do mnie prujesz.
No bo już myślałem, że to twoja wina. Bo już myślałem, że będziesz bity i ruchany.
No ty
Chodźcie te wszystkie rajno w kupę, trzymajcie się i ten, za mną i Juta niech nas krzyczy, bo ona inaczej nie usiądzie. Jak usiądzie do jednego, to...
Ja strzelam z pompy. Ja
Kurwa mać, to ten ma pompę i od pół godziny gadam, żeby kurwa strzelać w tą kurwa Manticore.
Nie strzel.
Uważaj, kurwa, tam, nie?
wiem, że on... Siada, siada, siada.
Czemu ta kurwa szmata ducha nie ma?
Pod C klikasz.
A za Manticore jest teleport?
Dobra, ja wtedy.
Ej.
Co?
Za Manticore zabicie jest teleport?
Nie wiem, ale chyba na Alfie tak. Nie dostaniemy.
Zapytajcie myślę, że tak.
Się ona tak na mnie uwzięła, zaraz mi Juta uśnie. No i usnęła.
Dobrze.
O, i pierdolił, to bym dupą ruszał, kurwa.
Siadam na razie.
Nie wiem, mnie już to trochę denerwuje, że ona sobie lata.
To zawsze tak jest.
O! Chyba łaskawie usiądzie na...
Dlatego się pompki bierze na nią, ale ja już mam i tak nie za dużo ammo.
Bo się uwzięła na ciebie.
Wyjebie jej zaraz.
Nie, bo ona zawsze Jutę pierwsze co targetuje, a mogłaby usiąść. Dobra, jedziemy w nią.
Siada, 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 biegnę na nią.
Ale
Zajebała.
No. Taką bułę soczystą. Dobra,
Powiem wam, że mamy 34 minuty, może się uda. <laughs>
ja się odsunę od was.
Zabawa przednia w chuj.
Trzeba tylko unikać tych kurwa.
Patrz, jak się na mnie kurwa uwzięła, no.
No dobrze.
Nie, właśnie, nie jest dobrze, kurwa. Nie lubię, jak mnie kurwa szmata dziwka rucha z tego.
Ja strzelam do niej pompy, ładuję.
To jakieś małpy są.
Małpi gay?
No.
Guy? Siada, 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 siada. Zastanawia się, czy usiąść. Siada, siada.
Manticora, bo cię piznę.
Czekaj, ja się odsunę, bo no nie podoba mi się.
Kurwa, te Rhino ile kurwa leveli dostało. To żeś kurwa nieźle Ulinek wylewelował.
Ten się czokra po ziemi.
No widzisz, no. Dzięki mnie, no wszystko.
<laughs>
Widzisz, ja przemyślałem od A do Z, no.
Ile tu jest Rhino biega wolnych? Jedno, nie?
Ląduję.
Dobra, ląduje.
Odsuń się tym mur... Nie, no, serio.
Biegnij rurą! Kurwa.
Ile ona ma HP w ogóle?
No, nie no, za 30 minut może ją zajebijemy. No teraz ładnie idzie. Oby kurwa nie wyleciała teraz. Bijcie. Z shiftem, nie? Z shiftem trzymacie, nie? Oj chuj. Dobra, jak macie jakieś berki na Rhino, to proponuję wam jeść, kurwa. Pozbierajcie sobie.
Tutaj są krzaki.
Tak, ja wiem, no pozbierajcie sobie i sobie i jedzcie, bo... A...
No.
Się uparła, nie to.
Ląduję, ląduję.
A, to nie zdążyłem za dużo.
Ale jej wjeł.
Ale jadę, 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 jadę.
Ale i centralnie tego roga...
Ale ładnie, pół HP już ma, to luzik będzie.
Centralnie tego roga jej w dupę wsadzałem, kurwa, czaisz?
Jeszcze raz, ląduję.
Wracam się, biegnę. O nie, nie biegnę, bo nie mam staminy. No i tyle było.
No właśnie, naładujcie sobie staminę.
O, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
O, co ty tak latasz blisko?
Chodź tu, kurwa.
Maleńka.
O ty kurwa.
Weźcie sobie właśnie stańcie, żeby stamina wam podładował, nie?
Ała!
Tararara, spacerkiem poprzez świat.
Czyżby ląduje? Nie.
Kurwa mnie uśpił.
Tarara.
Nie, na dragona.
Dobra, dobra, dawajcie, dawajcie.
Biegnę.
Ole, 1500 wyjebałem.
Biegnę, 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 biegnę. Biegnę.
Ja też. No ona dostanie, to spierdala, boi się trochę szmata i dobrze, niech się boi.
To jest Manticora
Ląduje.
ląduje, ląduje.
No nie no.
No dragona pełną kurwą!
Ja to myślałem, że my ledwo smoka damy radę, a tu...
Jebało?
Co ty, kurwa, nie znasz siły rajdu.
Ważne, że smok zrobiony.
Tak, no wszystkie zrobimy.
No i jeszcze małpka w sumie.
Tylko nie wiem, czy wyciągniemy ten element, bo jestem pewny, że na nas będą czekać, nie? To jest kurwa więcej niż pewne, nie?
Chuj w ten element. Olinek na farmie. Całą noc będzie farmił.
Całą noc farmie, no.
To ja mam 250 przy sobie.
No, to, no.
No ale jeżeli zginiecie i nie zrobicie bossa, będziecie miał zero.
Nie, zrobimy na pewno, nie? 30 minut to ona ma 1/3 HP, nie?
A może nie wiedzą.
Bo się usrała teraz na mnie.
Chyba że nam wszystkie rajny połóż.
O!
Kurwa, no wyjdź stąd! O, ty w ciele się zablokowałem, on zginął ten rajno?
Olinek, nawalaj smoku, nawal.
Pa, teraz co się dzieje? Na pełnej kurwie wpadł.
Dobra, już nie ma.
Ja no co to? Ona jeszcze coś podlatuje elegancko.
Olinek, shotgun, a masz?
Ja mam, ale strzelam cały czas.
Tak, czekaj.
Już mi się pompa grzeje, kurwa.
No i no bo damage'u mi w ogóle nie pokazuje. Drugi raz już wpisuję tę komendę na damage. Żeby mi pokazywało.
<laughs> Teraz co będzie komenda?
Ja pierdolę.
Nie no, tylko sprawdziłem.
Ląduje, ląduje, ląduje na mnie.
Ogień.
Dostała mocną bułę.
Ale ją rucham, patrz. Centralnie w dupsztala, zobacz.
A, no i dobrze, Frozen. W końcu, w
<laughs>
Tylko pamiętajcie, że ten, żeby nie dobijać jej kurwa z shotguna przypadkiem, nie?
końcu.
Dinek musi ją zabić.
A czemu?
No, takie zrobione, nie zaliczy nam engramów nawet.
Serio?
No.
Ale gówno trochę.
Ta pompa to tak bije ją, że idź w pizdu.
Bo to są podstawowe pompy.
Olinek coś to zrobił.
No.
Co ja znowu?
Ją smera. Ona mnie leci.
Dobra, leci.
Dobra, biegnę, biegnę.
Ale
Pełny rozpęd, kurwa. O, ale fajnie.
No kurwa.
Ma tu.
kurwa. Dobra, dobra.
Ile ona ma? Chyba z 11 tysięcy jeszcze, czy tam ile ma?
Mało końcówka.
18.
Kurwa, wziąłem setkę ammo do pompy i nie mam nic już.
Leci.
Leci, leci, leci.
No jeszcze raz.
Ja wzięła na mnie, no.
Teraz ona mnie zaatakowała tyłu, widziałeś to?
Ma
No to kurwisko.
To mi się, kurwa, ty mnie będziesz ciągle od tyłu.
tym żądełkiem w dół.
<laughs> No to żurża bardaszana.
Ja się rozpędzam, kurwa. Nie wyląduję teraz. Jestem w pełni rozpędzony, kurwa.
<laughs>
Ale się wszyscy tak nie biegajcie, byśmy dwie.
Leci.
No, a ląduję, ląduję, ląduję. Kurwa, od skrzydła mnie zablokowało.
Jak nie odleci. Dobra, jest nasza, jest nasza, jest nasza, jest nasza.
Jest, kurwa, giń!
I
A, dobra.
No nie!
jeszcze na sam koniec.
Z shotguna nie strzelaj, nie strzelaj z shotguna.
Ja nie strzelam, ja nie strzelam, nie strzelam, nie strzelam.
Nie strzelam, nie strzelam, nie strzelam.
Stało? 1-6.
Ty, no czaisz, 1000 HP tej ma...
By ją chuj spalił.
O, oby ją babcia zostawiła.
Teraz to chyba na jeden rozbieg.
Dobra, leci, leci.
O, patrz teraz!
Ale mnie Frozen
O.
O!
zablokował.
Zdobyłem.
Dobra, ja mam element. Element.
Ja zdobyłem jeszcze ten.
Dobra.
Ty, ale mi engramów nie pokazało z Manticory.
No właśnie mi też nie.
Idziesz, nie?
Coś się zbugowało znowu, kurwa.
A mi pokazało na chwilę. Ale nie wiem co.
Nie, nie było engramów z niej. Bo by nam wszystkim pokazało.
A co z naszą Jutą, biedną, śpiącą, kurwą, starą?
A, dobra.
No jak skrap podejrzy?
Możecie te Rhino skrajpować, nie?
Ja wezmę itemy Darklina, jak...
No właśnie leciałem po nie.
Bo raczej będziemy z buta uciekać, lepiej, żeby Rhino już ten było schowane, nie?
No. Ja nie schowam, bo ja mam itemy Darklina. Ty, no to przypał trochę.
Czego nie schowasz?
Chyba U.
I
A Jutka to sobie pośpi jeszcze.
ci, co mają element od razu ten rura w las, nie? A chociaż jak turety będą, to i tak chuja zrobicie.
Tererera, jebać.
Dobra, powodzenia.
Dziwne siodła.
3, 2, 1.
Ostrzał.
0. Rura.
Ostrzał!
I gigant.